Proszę Państwa, po raz kolejny staję przed tym trudnym wyzwaniem, jakim jest próba podsumowania kluczowych wątków, które się pojawiły w czasie tej debaty. Zacznę od tego, że przypomnę, że na początku naszego, naszej konferencji premier wyraźnie powiedział, że właśnie ta konferencja poświęcona jest kluczowemu zadaniu, kluczowej funkcji uczelni, którą jest kształcenie. Mówiliśmy o jakości tego kształcenia i debata na temat tego właściwie jak ją zdefiniować trochę prowadziła nas do tego, że nam wymyka się trochę ta jakość z, z, jako taki przedmiot dyskursu, z możliwości zdefiniowania. Ja też nie będę tutaj Państwa raczył jakąś bardzo udaną definicją. Mnie się wydaje, że to po prostu, tak jak ja osobiście na to patrzę, a to nie jest pewnie definicja godna jeszcze tego, żeby umieścić ją w podręcznikach, to można powiedzieć, że o jakości mówimy jako pewnym sposobie określenia stopnia, w jakim zwiększamy szanse realizacji, w jakim zwiększamy możliwość realizacji szans życiowych przez absolwentów studiów poprzez oferowanie im kształcenia dostosowanego do ich charakterystyki i aspiracji. Te, te osta- ta ostatnia kwestia to trochę jest element odziedziczony po wystąpieniu pana profesora Marciniaka, który słusznie podkreślił, że w warunkach studiów masowych, a takie powinniśmy i chcemy mieć, i tutaj też pani profesor Iglicka podkreślała to, że jesteśmy w nowej sytuacji, kiedy mówienie o odrabianiu opóźnień cywilizacyjnych oznacza tak naprawdę zwiększenie stopnia wykształcenia społeczeństwa. Z tym się należy zgodzić, ale to powoduje, to pociąga za sobą konieczność jednak tego, co specjaliści od rynku nazwaliby segmentacją, tak? To znaczy nie wszystkim należy oferować to samo. Profesor Marciniak bardzo dobrze podkreślał to, że my w kulturze akademickiej dziedziczymy pewnego rodzaju zasady, które wypracowaliśmy w sytuacji, kiedy kształcenie było elitarne. Tam w którymś z paneli pojawił się ten wątek, że no przecież my kształcimy osoby dla nauki. Nie, my nie kształcimy osób dla nauki. My tylko część tych osób kształcimy po to, żeby przejęli pałeczkę, żeby dalej pracowali w badaniach naukowych w uczelniach, także w badaniach naukowych, które się będą coraz intensywniej odbywały także poza uczelniami, w gospodarce.
Ale to będzie tylko część. Większość naszych absolwentów to po prostu będą musieli być dobrze przygotowani fachowcy. To, kim pokolenie wcześniej były osoby mające wykształcenie średnie, techniczne, nietechniczne, różne. W tej chwili to obecny poziom rozwoju wymaga, żeby to były osoby mające wykształcenie wyższe, dostosowane do różnego rodzaju wyzwań. I właśnie to nastawienie na jakość musi uwzględniać tę różnorodność. I to jest, to jest tutaj duże wyzwanie, które myślę, że na tym kongresie sobie także uświadomiliśmy. Ja z dużym zainteresowaniem, mam nadzieję, że Państwo także wysłuchałem informacji na przykład o tym leszczyńskim, leszczyńskiej koncepcji, o tym, jak realizowana jest koncepcja kształcenia dualnego, które pokazywało, że my z jednej strony możemy mieć kształcenie bardzo wybitnych przyszłych naukowców, ale z drugiej strony możemy świetnie kształcić ludzi, którzy w, w regionalny, na regionalnych rynkach pracy będą znajdowali swoje miejsce i będą zapewniali dzięki temu także lepszy rozwój gospodarczy tego regionu, którzy też często nie mogą bądź nie chcą wyjeżdżać z tego swojego miejsca, w którym mieszkają. Często to nie mogą jest nawet istotniejsze od tego nie chcą. I trzeba też wyjść im naprzeciw. W związku z tym nie możemy patrzeć na, na wyzwania dotyczące jakości kształcenia jednostronnie. Ja myślę, że to jest jeden z takich wniosków, które możemy wyprowadzić z naszego spotkania. Kolejnym to bezwzględnie jest fakt taki, ja akurat uczestniczyłem w seminarium poświęconym kształceniu doktorantów. Ja myślę, że to był jeden z wniosków z tego seminarium bardzo mocnych, że zresztą prezentowanych w podsumowaniu, że po to, żeby zapewnić rozwój także samych uczelni, kadry akademickiej i kadry badawczej, my musimy przede wszystkim doskonale kształcić doktorantów. I to było także stwierdzenie, że w wielu obszarach bez połączenia także sił uczelni i bez specjalnych programów w zakresie polityki kształcenia doktorantów ze strony państwa, my nie dokonamy przełomu, ponieważ jeśli będziemy się opierać tylko i wyłącznie na przekazywaniu kompetencji przez dotychczasowych mistrzów, to uczniowie, no oczywiście będą mogli od czasu do czasu stawać się lepszymi od mistrzów, ale będzie to zbyt wolny proces. My potrzebujemy przyspieszenia i w związku z tym we wszystkich miejscach, gdzie zidentyfikujemy możliwość łączenia zasobów najlepszych, a także dołączania do nich wsparcia międzynarodowego, powinniśmy bardzo mocno w to zainwestować, żeby proces podnoszenia jakości akademickiej jeszcze dodatkowo przyspieszyć. To był ten taki element, element w ogóle kształcenia doktorantów, on się pojawia tutaj, pojawia się także w kontekście, w kontekście pracy nad ustawą.
Pani profesor Iglicka, to nie był pierwszy głos, bo wczoraj też mieliśmy głos w dyskusji, że trochę może tracimy, że mamy pewien język, który jest nieco technokratyczny. Ja chciałem powiedzieć, że tak, czasami to jest język, który, może, który, który ma taki charakter techniczny czy technokratyczny, ale proszę Państwa, my się na tych konferencjach spotykamy tyleż do tego, żeby sobie uświadomić na poziomie pewnej ogólnej refleksji i wartości tego, co jest sensem naszej pracy i to, co ma być sensem tej reformy, ale także musimy pracować nad instrumentami, nad polityką nauki i szkolnictwa wyższego, nad zmianami ustawowymi. I wtedy, kiedy przechodzimy do tej strony naszej aktywności, musimy szukać rozwiązań o charakterze instrumentów. A o instrumentach musimy starać się rozmawiać w miarę precyzyjnie i w miarę technicznym językiem. To wcale nie znaczy, że my tracimy z pola widzenia człowieka. To, to oznacza, że po prostu staramy się znaleźć jak najlepsze narzędzia do tego, żeby wartości cenne osiągać w sposób skuteczny. I dlatego też na tej konferencji sporo miejsca zajęło rozważanie tego, w jaki sposób kształtować takie narzędzia, od, począwszy od systemów zapewniania jakości, tych zewnętrznych. Mieliśmy zresztą możliwość porównania także tego, co się u nas dzieje z tym, co się dzieje za granicą. I, tego, i zobaczyliśmy też, że współdzielimy problemy właśnie szczególnie może w obszarze oceny jakości kształcenia i tego, żeby móc prawidłowo diagnozować, bo to, to, te, ta, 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 te wszystkie wskaźniki, o których to mów, tu mówimy, one mają kilka funkcji, no, zresztą o nich była tutaj mowa. Jedna funkcja to jest taka, że my chcielibyśmy, żeby, żebyśmy, żeby mógł także, no powiedzmy, rząd dysponować pewnymi instrumentami, przy pomocy których może sprawiedliwie nagradzać, można powiedzieć, tak? Czyli tam, gdzie się pojawia lepsza praca, lepsze osiągnięcia, lepsze efekty, tam powinno iść intensywniejsze wsparcie, bo nasz system nie jest oparty na rynkowych mechanizmach, które tylko odbywają się na zasadzie takiej, że wybierają studenci metodą po prostu głosowania nogami, tak? Uczelni. Zresztą tutaj mamy do czynienia z pewnym, z pewnym zjawiskiem asymetrii informacyjnej, więc to jest dość trudne. W związku z tym jest konieczny taki zbiór wskaźników, które po prostu pozwolą w, w, na tyle, na ile to będzie możliwe, obiektywizować także podział tych, tych zasobów publicznych, które no, pochodzą przecież z podatków naszych obywateli i muszą być rozliczalne wobec tych obywateli i w związku z tym muszą być kierowane tam, gdzie można to uzasadnić poprzez pokazanie, że są efektywniej wykorzystywane. To jest niezwykle trudne. Okazuje się, że w dziedzinie akurat jakości kształcenia którą chcielibyśmy osiągać, mamy tutaj szereg problemów. Co nie znaczy, że się należy poddawać, bo w tej dziedzinie, w dziedzinie także budowania wskaźników efektów w różnych obszarach, to nawet zaczynając od biznesu, na przykład nauki o zarządzaniu pokonały długą drogę i wiele rzeczy jest w tej chwili realizowane inaczej niż było wiele lat temu. W związku z tym to, to jest także przedmiot wysiłku naukowców między innymi, żeby pracować nad, takiego, nad, taki, nad takimi narzędziami. Nasz system w Polskiej Komisji Akredytacyjnej jest systemem, który jest uzgadniany międzynarodowo. W związku z tym, że jest uzgadniany międzynarodowo, że opiera się na pewnych wspólnych przesłankach, no to otwiera to także możliwość pewnego alternatywnego przechodzenia przez oceny. To mówił o tym pan profesor Dix wyraźnie, że musimy sobie stworzyć możliwość taką, żeby w sytuacji, kiedy uczelnie będą chciały skorzystać na przykład z akredytacji międzynarodowych, branżowych, ale takich, które będą oparte na, na tych samych fundamentach i będą zrobione dobrze, żeby mogły, żeby to mogło być zaakceptowane tak jak ocena Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Dlaczego zatem trzeba byłoby, chcieli, moglibyśmy chcieć sięgać po takie oceny? Ano właśnie ze względu na funkcję systemu akredytacji, o której profesor Dix mówił, taką, która ma większy nacisk kłaść na mentoring, na pewnego rodzaju ten, ten komponent ewaluacyjny, czyli taki, który pomaga zdiagnozować i podpowiada rozwiązania, a nie kontrolny, czyli ten, który tylko i wyłącznie sprawdza zgodność z pewnego rodzaju normami prawnymi. Tutaj to wyraźny, wyraźny nacisk na, tą, na ten komponent ewaluacyjny versus kontrolny, to myślę, że to jest taki, taki, taki ważny, ważny wyznacznik tego, w jakim kierunku dąży w tej chwili Polska Komisja Akredytacyjna. Ja temu naprawdę kibicuję, bo to jest, jeżeli to się w ten sposób, to, to oczywiście stawia ogromnie większe wyzwania przed samymi członkami komisji. Bo proszę Państwa, to jest różnica, różnica jest taka, jak pomiędzy, ja podam tu przykład z mojego pola, tak, pomiędzy badaczem jakościowym i badaniami jakościowymi i ilościowymi. Jak się wysyła ankietera czy wywiadowcę powiedzmy, który ma przeprowadzić wywiady pogłębione, jakościowe, to on musi znać przedmiot badań, w ramach którego, czy na temat którego prowadzi badanie. Jeżeli się robi badania standaryzowane przy pomocy kwestionariusza, który ma przynieść wyniki, które będą podsumowane ilościowo, to ankieter nie musi być kompetentny w tym obszarze, który bada, on tylko musi wiedzieć, jak przeprowadzić, jak, jak doprowadzić do tego, żeby respondent udzielił mu wywiadu i jak nie doprowadzić do wpływu na wyniki, na, od, na udzielane odpowiedzi. Więc w naturalny sposób to jest uproszczenie. W związku z tym ja bym, ja bym powiedział tak, im słabiej będą przygotowani do ewaluacji członkowie takich zespołów oceniających, tym bardziej będą mieli tendencję do uciekania się do standardowych mechanizmów kontrolnych, czyli do porównywania po prostu z pewnego rodzaju checklistą i sprawdzania tego, czy są spełnione określone warunki, czy nie. Im bardziej będą kompetentni, im będą lepszymi ekspertami w pewnych obszarach, im bardziej będą mentorami, tym bardziej będziemy mieli do czynienia właśnie z tym, o czym profesor Dix mówił jako pewnym wyzwaniu dla, dla, dla komisji, żeby ona, żeby ona wnosiła pewną, pewną poprawę jakości właśnie przez, przez wsparcie i w procesie diagnozy, i w procesie wyciągania z tego wniosków. Co powinno zresztą rzeczywiście współgrać następnie z wewnętrznymi systemami zapewniania jakości w uczelniach, o czym także była mowa. I ja myślę, że rozmawialiśmy też chwilami o tym językiem technicznym, ale tak, to wszystko, na to wszystko musi się znaleźć miejsce w regulacjach. W związku z tym trzeba, jak się mówi o rozbudowywaniu rozwoju instytucji, no to trzeba oczywiście także mówić o tych, o tych aspektach technicznych. Słyszeli, mieliśmy głos studentów, bardzo ważny głos. Ja bym powiedział tak, że w tym głosie dla mnie było ważne to, że tak jak my, tak myślę, studenci, których kształcimy, których mieliśmy tutaj reprezentantów, poszukują swoich mistrzów wśród nas. To znaczy każdy sobie wybiera mistrza. To nie mistrz sobie, sobie wybiera uczniów, to uczniowie sobie wybierają mistrza, tak? I, i piękną rzeczą jest być wybranym. Ale widzimy, że taka potrzeba jest, ale jest oczywiście ona połączona z pewną potrzebą partnerstwa. Zresztą mistrzostwo idzie w parze z partnerstwem. Ja myślę, że to też tak przewijało się w tych wypowiedziach. To było właśnie takie bardzo głęboko, bym powiedział, humanitarne i nieinstrumentalne, bo akurat tego się w żadnej ustawie zapisać nie da. To jest realizacja wartości, o których między innymi na samym wstępie mówił ksiądz rektor, bo mówił o wartościach, bo to był, od tego się zaczęła ta konferencja, bo od tego się zaczyna kształcenie i wychowywanie studentów. Ono się zaczyna od wartości. I o tym mówił dzisiaj też na początku pan minister Bobko, bo też powiedział o przemianach w kulturze i też powiedział o tym, w jaki sposób te nasze zadania z tych przemian wynikają. Ja myślę, że to się składa jednak w pewną całość i żeby zakończyć to pewnym, pewnym podsumowaniem, ja powiem, ja powiem tak, jak, tak, tak, tak jak zacząłem. Musimy zobaczyć naszych studentów jako grupę zróżnicowaną. To nie jest masa. To są ludzie o i różnych marzeniach i dążeniach, i o różnych możliwościach. I naszym zadaniem, to też zresztą u pana rektora, pana prezydenta Koźmińskiego, pana profesora Koźmińskiego też mocno wybrzmiało. Jak nie potraficie uczyć ludzi tak, tych, którzy są wam dani pod opiekę, To się nie, nada, nie nadajecie do wykonywania profesji. Tak? On wyraźnie, ja, w tym jego głosie, który niektórzy odczytali jako taki, bym, bym powiedział, może technokratyczny, wcale nie było technokratyzmu. On powiedział, musicie się pochylić nad tymi, którzy są dani waszej opiece. My mamy zróżnicowanych studentów, będziemy musieli, będziemy mieli zróżnicowanych studentów i musimy umieć dostosować nasz system poprzez jego różnicowanie do tych różnych potrzeb. Dlatego ja się nie obawiam tego, że my zbudujemy system uczelni badawczych, które będą, będziemy traktowali jako pewnego rodzaju propagandowy sukces i zaniedbamy resztę, bo tego nam zrobić po prostu nie wolno. Natomiast my potrzebujemy uczelni takich, w których będą kształcone elity, bo zaniedbać nam tego też nie wolno. Bo zróżnicowanie ma i jeden koniec, i drugi koniec. Ono ma jedną tę część, w której musimy bardzo skutecznie kształcić osoby, które będą znajdowały dobre, dobrą dla siebie pracę i będą potrafiły realizować swoje aspiracje życiowe w różnego rodzaju środowiskach, ale z drugiej strony musimy dbać o nasz kraj, żeby w nim nauczyciele akademiccy byli coraz lepsi, naukowcy prowadzili coraz lepsze badania i żebyśmy mieli generalnie nie tylko pod względem formalnym dobrze wykształcone społeczeństwo, ale żeby ten formalny poziom wykształcenia oznaczał, był nasycony coraz głębszymi możliwościami rozwoju cywilizacyjnego. Ale w tym celu my musimy mieć wszystkie elementy tego systemu ujęte w pewną całość. To jest trudne wyzwanie. Ustawa jest jednym z aspektów tego. Ustawa, która już, jak, jak deklarował pan premier Gowin, ma zostawiać więcej swobody uczelniom, ale w konsekwencji zostawia im, zostawi im więcej odpowiedzialności. I uczelnie będą musiały także konkurować, bo konkurencji nie, z naszego słownika nie wyrzucimy, będą musiały konkurować także tym, w jaki sposób potrafią, potrafią zbudować swój wewnętrzny ustrój, po to, żeby zarówno rozwijać się pod względem badawczym, jak i nade wszystko wspaniale kształcić tych danych naszej opiece. Być dla nimi, dla nich tymi nauczycielami, przyjaci- przyjaciółmi spolegliwymi, tymi, na których polegać mogą, że ich nie zawiodą. I my ich nie zawiedziemy wtedy, kiedy będziemy potrafili technokratycznym językiem zbudować system, który właśnie te cele, te, te wartości, o których tutaj także mówiliśmy, pozwoli nam osiągnąć. To myślę, że mniej więcej była pewna linia, która się wyodrębniała tutaj. I wybaczcie Państwo, że y, oczywiście podsumowanie nie zawiera szczegółów, ale ja odebrałem tak mniej więcej przesłanie tej konferencji.
Druga rzecz to jest oczywiście cała to wszystko, co będzie wyznaczało polityki publiczne i działania na poziomie poszczególnych uczelni, które będą ramy prawne wypełniać konkretną treścią. Dziękuję bardzo.